Jest z nami Krzysztof Pietraszek, Chińczyk po dość nietypowym rozwiązaniu walki, no ale każda pisze swój scenariusz osobno. Pokonałeś Łukasza Szmajdę w pierwszej rundzie, pierwsza minuta, czterdziesta druga sekunda, e, wyciągnąłeś dźwignię na rękę. No i od razu powiedz, jak się z tym czujesz, bo dość nietypowo.
No troszeczkę dziwnie naprawdę, nawet nie wiem, jak to się stało, że po tą balachę poszedłem, już chyba instynkt był. Ale dużo pracowałem właśnie z pleców, wiedziałem, że może być taka sytuacja, że przeciwnik właśnie sprowadzi, jakby właśnie będzie miał mnie w gardzie i będzie pracował, będzie obijał, bo widziałem właśnie na amatorskich walkach, tak, tak walczył w ten sposób, że właśnie dużo pracował w gardzie, obijał. No i byłem przygotowany, że może być taka sytuacja. Ogólnie też jestem troszeczkę zły na siebie, bo popełniłem bardzo wielki błąd, bo oddałem, po prostu straciłem dosiad. Miałem dosiad, a ogólnie ja tego na walce nie robię, na treningach też. Jak już mam dosiad, to już tego dosiadu nie oddaję, ale dzisiaj nie wiem, co się stało, po prostu Łukasz naprawdę spisał się dobrze i przesweepował mnie lekko, straciłem dosiad, no i później zaczęły się problemy, prawda?
No i właśnie o tych problemach poszedłeś po lewą rękę do balachy, no i był taki moment, że trzy razy cię wznosił do góry i opuszczał na ring. Jak, jak z tym się czujesz, jak to przetrwałeś, bo chwyciłeś mocno rękę i trzymałeś?
Tak, no myślę, że to już była siła charakteru, tak? Bardzo mocno właśnie bił, właśnie też młotkiem uderzał prawą ręką. Czułem te ciosy, wynosił mnie trzy razy, jak dobrze pamiętam, to chyba trzy razy było. Ale wiedziałem, że tej ręki nie puszczę po prostu. Jeżeli oddałem, straciłem dosiad, to już ręki nie puszczę i wyciągnąłem tą balachę.
No i niefortunnie, no bo jak mówisz, przecież zawsze się idzie po słabszą rękę. On był, czy poszedłeś po, no oczywiście praworęczny, szedłeś po lewą rękę, no to trzymałeś mu lewą, natomiast tą prawą cały czas miał wolną i dzięki temu mógł troszkę e, dość, dość ciosy do głowy.
Dokładnie, jeżeli tak, przeciwnik jest tak, praworęczny, to idzie się po lewą rękę. Tak.
Powiedz mi jedną rzecz, e, dość ciekawą, może to skomentujesz w jakiś sposób, bo jesteś w Fight Cardzie dwudziestego kwietnia na dwóch galach. Jedna to jest Fighters Arena, e, druga to jest gala w Wasilkowie. E, I o co chodzi? Powiedz nam.
E, w Wasilkowie, tak, jestem na Fight Cardzie dokładnie, ale niestety musiałem tą walkę, e, prawda, odpuścić sobie, bo jest walka, trafiła mi się walka w Sieradzu w formule M M A, prawda? Ja kiedyś, e, prawda, mówiłem, że nie ograniczam się tylko do formuły M M A, że mogę walczyć w K jeden, w Muay Thai, prawda, w Vale Tudo, w Sanda, ale no tutaj w M M A Team Ełk jednak muszę pracować w M M A i skoncentrować się na jednej, na jednym stylu. Takie założenie jest trenera, niestety, no musiałem wybrać M M A. Musiałem odpuścić K jeden i wziąć tą walkę w Sieradzu. Tylko że teraz e, nie wiem tak naprawdę, czy, czy będę walczył w tym Sieradzu, bo odnowiła mi się kontuzja barku. Tydzień przed e, tą galą na ostatnich sparingach e, stara kontuzja barku sprzed drugiej gali.
Ale przecież ty miałeś ostatnio, nawet rozmawialiśmy chyba na, na twojej trzeciej, drugiej walce zawodowej, też miałeś ten sam problem.
Tak, właśnie z drugiej mazurskiej gali sportu walki miałem właśnie e, kontuzję barku i odnowiła mi się ta kontuzja tydzień przed tą galą.
Już nie, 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 nie sparowałem na ostatnich sparingach, no i nie wiem, muszę zrobić rezonans barku, zobaczyć, co tam, co tam się stało tak naprawdę i nie wiem, czy wystąpię w tym Sieradzu. No kwestia kilku dni, kiedy podejmę już ostateczną decyzję, prawda? Ale no mam nadzieję, że będzie wszystko w porządku i że będę mógł tam wystąpić.
No więc w związku z tym trzymamy kciuki i życzymy zdrowia. E, Ciesz się, czwarta wygrana, rewelacyjny bilans cztery zero.
No cieszę się bardzo. Dziękuję bardzo. Pozdrawiam wszystkich.